Zanim powstał ten film dokumentalny, to wiem, że trwały prace nad e, filmem, w którym ktoś miałby się wcielić w Anię i czemu to nie doszło do skutku?
To też może było trochę za wcześnie, z różnych względów e, e, ten film nie powstał, natomiast e, ta ilość materiałów, to ona się nadaje na, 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 na dwa albo trzy filmy dokumentalne i szkoda było po prostu tego nie wykorzystać. I, i myślę, że być może kiedyś jeszcze jakiś film fabularny powstanie. Natomiast no, no na razie skupiamy się na tym, żeby, żeby publiczność miała radość, dzielimy się naszym życiem prywatnym, dzielimy się przede wszystkim Anią.
A wyobrażasz sobie na dzień dzisiejszy, żeby w ogóle jakaś aktorka wcieliła się w Anię?
Wyobrażam sobie, jest wiele świetnych, wybitnych aktorek. Na pewno będzie to trudne zadanie, ale, ale na pewno nie niewykonalne.
Może Oliwia?
Nie, no, no myślę, że, że na razie to w ogóle o tym nie myślimy.
A masz jakieś swoje typy ulubione?
Nie, absolutnie nie.
Mhm. A jak Ania podchodziła do gry w Złotopolskich? No bo kiedy mieszkaliście w Turcji, ona mimo wszystko z serialu nie zrezygnowała, prawda? I łączyła tą pracę, chyba bardzo lubiła grać policjantkę Marylkę.
No, mówiąc szczerze, akurat w momencie, kiedy wyprowadzaliśmy się do Turcji, to e, Oli, e, Ania, przepraszam, e, zrezygnowała z, z występów Złotopolskich, dlatego że no, ta regularność niestety e, nie pozwalała e, jej na, na to, żeby, żeby pojawiać się na planie. Mogła e, kręcić film fabularny, wtedy ten mogła wyjechać na, na tydzień, na, na dziesięć dni zdjęciowych, wrócić wtedy do, do Turcji, a takie cotygodniowe pojawianie się w Złotopolskich no niestety było niemożliwe. No, ona i tak wiele lat grała w Złotopolskich, nauczyła się wiele, no, otrzymała fantastyczny warsztat, poznała wielu fantastycznych aktorów. No i myślę, że to był też dobry moment na to, żeby być może się, się rozstać.
A koniec serialu ją zasmucił, bo jednak on się urwał w niespodziewanym momencie i dużo aktorów jednak żałuje, że to się skończyło.
O Jezu, ja nawet nie pamiętam, powiem szczerze, więc nie mogę się wypowiadać.
A zerkasz czasem, bo odcinki są cały czas y, powtarzane, nawet są zrekonstruowane cyfrowo z okazji też premiery tego dokumentu.
Tak, miałem okazję e, zobaczyć, e, ale to fragmenty, na cały, na cały odcinek się nie zatrzymałem, powiem szczerze.
Mhm. A był taki moment, kiedy Ania odeszła, że zwątpiłaś w miłość? Czym dla ciebie dzisiaj jest miłość?
No myślę, że to przy okazji tej premiery nie będziemy o takich trudnych tematach <laughs> rozmawiać. Skupmy się raczej na filmie i, i, i na tym, żeby, żeby publiczność była szczęśliwa i żeby otrzymała ten taki, chociaż tak kawałek Ani.
Jak zobaczyłeś film, to łezka się wokół zakręciła?
No kręci się za każdym razem i, i, i tutaj ciężko przejść bez wzruszenia, bo to jest, no historia jest smutna i, i to jest nasza Ania, nasze życie i, e, i no i wciąż, wciąż wszyscy za nią tęsknimy.
Ten film może też być e, końcówka, myślę, kiedy poruszy temat choroby, też być taką e, przestrogą dla innych, prawda, żeby nie bagatelizować, też badać się, żeby podchodzić poważnie do tematu choroby, tak jak podchodziła Ania.
No, temat choroby jest bardzo trudny i, i nie rozmawiamy raczej na ten temat. Generalnie Na pewno chciałbym, żeby ten film też zachęcił osoby do tego, żeby się, się badały pod kątem nowotworów, no bo jest to zdradliwa choroba i, i na pewno profilaktyka i badanie mogą, mogą zapobiec chorobie nowotworowej i, i do tego serdecznie namawiam.